Ameryka po polsku dzisiaj łączy się z Ewą Różycki. Ewa Różycki na kwarantannie, tak samo jak większość z nas oczywiście. Ostatnio widzieliśmy się fizycznie, gotowaliśmy indyka na święto Dziękczynienia z Ameryką po polsku. Dzisiaj tylko przez Skype'a, bo takie możliwości, ale chciałyśmy porozmawiać, a w zasadzie ja chciałam zapytać Ewę o to, jak zarządzać naszymi zakupami, naszą lodówką, naszym gotowaniem właśnie w czasie kwarantanny. Witaj, Ewo, jak się masz?
Dzień dobry wszystkim. No, z trudnością wytrzymuję ten ciężki czas, no ale nie mamy wyjścia.
Nie mamy wyjścia dokładnie. A powiedz, masz dla nas kilka wskazówek dotyczących tego właśnie, jak radzić sobie z gotowaniem, z robieniem zakupów, to co powinniśmy mieć zawsze w domu, żeby nie musieć tak często wychodzić do sklepu.
No, rzecz jasna, trzeba mieć dobrze zaopatrzoną lodówkę i tak samo zamrażarnik. Um, wielu Polaków w, w naszej tutaj społeczności nie używa tak wystarczająco zamrażarki. Ja uważam, że jest to duży błąd, bo to jest szczególnie teraz urządzenie bardzo potrzebne. Wielu ludzi myśli, że nie można mrozić chleba, um, że no nie można mrozić wielu produktów. To prawda, że są niektóre, ale szczególnie chleby, po które zwykle chodziliśmy często, zamrażają się bardzo dobrze. Chleby, bułki, ciasta, babki, wszystko to się świetnie mrozi. Um, torty na przykład pod warunkiem, że nie mają um, bitej śmietany. Krem z masła tak. Także zaopatrzona lodówka. Trzeba naprawdę mieć parę kawałków mięsa. I tutaj mam wskazówkę na to, żeby jak najmniej, znaczy gotujemy codziennie prawie, ale żeby to było jak najmniej stresujące, bo jak pracujemy z domu albo nie pracujemy, jeszcze mamy małe dzieci, które się uczą, musimy im pomagać, no to trzy cztery posiłki dziennie trzeba przygotować. Nie jest to łatwe. A niby mamy dużo czasu, ale niby tego czasu nie mamy. A więc chciałam e, powiedzieć o przykładzie karkówki pork, pork shoulder, tylko musi to być, jest to znana część mięsa w naszym środowisku, ale musi to być ogromny kawał, powiedzmy osiem funtów, który ja <clears throat> wkładam do piekarnika na dwanaście godzin na noc. Kupuję taki duży kawał mięsa, to jest niedrogie, zalewam szklanką.
A propos, a propos dzieci, to właśnie tak wygląda praca z dziećmi. <laughs>
Wkładamy do piekarnika, do dużego garnka, zalewamy jedną szklanką wina, białego, czerwonego, wszystko jedno. Wkrajamy dużą cebulę, Może dwa pomidory albo pół puszki pomidorów, um, tych takich pokrojonych z puszki, czosnek, sól, pieprz. Oczywiście to wszystko doprawimy później. Wkładamy kostkę rosołową, na przykład o smaku pomidorowym. Zalewamy jeszcze jedną szklanką wody i wkładamy do pieca i idziemy spać na trzysta trzydzieści stopni. Po dwunastu godzinach wyciągamy to ładnie, musimy schłodzić, żeby um, zdjąć tłuszcz, bo to jest taka część mięsa dosyć tłuszcza. Odsączamy ten tłuszcz <clears throat> i można podawać na różne sposoby, i z kaszą, i z ziemniakami, i z ryżem, i z wszystkim. Także potem można doprawić, zrobić ostrzej, dodać śmietany, dodać grzybów i tak dalej. Ale to jest obiad dla czterech osób na trzy dni albo lepiej. Ja wprawdzie nie lubię jeść tego samego co drugi dzień, ale to może trwać, um, um, trwać w lodówce tam dobrych parę dni, także w międzyczasie można zrobić co innego. I jeszcze jedna obserwacja o kaszy. Um, Polacy dużo jedzą tej kaszy gryczanej, a, którą ja nie lubię. Na przykład nigdy jeszcze w żadnym domu nie spotkałem się z kaszą perłową. I ja a, bardzo lubię kaszę perłową, ale tą amerykańską, bo ona jest większa, ma większe um, ziarna i um, e, robię ją w wodzie, z wodą, dodaję dwie łyżki oliwy i też kostkę bulionu pomidorowego. I tutaj taką sobie kaszkę przygotowałam. I ona naprawdę wygląda bardzo ładnie, ma takie duże ziarna i się pięknie gotuje na sypko. Jest pyszna z jakimkolwiek sosem. A co jeszcze? Oprócz wypełnionego zamrażalnika powinniśmy jak najbardziej mieć wypełnione, wypełnioną lodówkę um, owocami i jarzynami. Jabłka się trzymają długo, pomarańcze się trzymają długo, nawet winogrona jakoś tam się przetrzymają, gruszki się trzymają bardzo długo. A melony typu honeydew, ten zielony taki, taki bladozielony, trzyma się długo. Ja już mam chyba pięć dni w lodówce i ciągle go jem. A z jarzyn trzyma się oczywiście marchewka. Ja mam zawsze marchewkę, zawsze seler. Kapusta się bardzo długo trzyma, także to też można śmiało mieć. Buraki się trzymają. Peppers, czyli papryka różna, też się trzyma bardzo długo. Um, te sałaty takie bardzo delikatne niestety nie są takie wytrzymałe, te młodziutkie sałaty, natomiast szpinak jest o wiele bardziej wytrzymały. Także staram się, staram się robić co mogę. Jeszcze jedna jarzyna, której nasza Polonia nie zna, to jest jicama. I tutaj mam taki piękny okaz.
A to jest meksykańska jarzyna, która ma taką, taką, jakby to powiedzieć, ona jest twarda, troszeczkę słodka, troszeczkę pikantna i bardzo niewiele ludzi to używa. Um,
Do czego byś porównała, do czego byś porównała tą, um, tak z warzywa, które znamy?
no właśnie nie mogę znaleźć takiego, może taki inny ogórek, taki twardy ogórek, ale troszeczkę inny, bo to jest biała, ładna biała w środku. Ja to po prostu obieram ze skóry, kroję w takie słupki centymetr sześcienny, a może trochę więcej i polewam, um, rozrabiam łyżkę śmietany z łyżką majonezu, a dodaję garliku i a może pieprzu i tak parę kropel na to daję. Na, e, e, i najpierw na talerz kładę rozdrobniony szpinak, ale surowy szpinak. Można też podać na takie, na takie, na talerz potartą marchewkę i jeść z tym. Także to się trzyma też długo, jest naprawdę przyjemne, nikt tego nie zna. Jeszcze jednej chciałam powiedzieć o jeszcze jednej jarzynie, której my nie znamy, znaczy większość ludzi nie zna. To jest poblano pepper. To jest piękny, my znamy tylko czerwone, zielone, żółte i pomarańczowe, które są teraz wszędzie dostępne. Poblano to jest meksykański, meksykańska papryka, która jest ciut, ciut ostra a, i ją podaje się nadziewaną serem. Jest naprawdę doskonała. Możemy to usmażyć, znaczy oblać jajkiem, nadziać, obia, ob, jajkiem obtoczyć i dać do bułki tartej i potem usmażyć. Albo możemy to włożyć do a, naczynia żar, żaroodpornego e, i zalać sosem pomidorowym, może być ze słoika. Ta, i to jest nadziane tym serem, to jest naprawdę doskonałe i to też się dosyć długo trzyma.
A jakiego sera, jaki ser byś poleciła do tego?
Ja daję, oryginalny ser to jest queso Oaxaca, to jest z, z, ze stanu Oaxaca w Meksyku, ale to można kupić tylko w meksykańskich sklepach. Natomiast daję trochę ricotty i daję jakikolwiek taki ostry ser żółty, starty. Wymieszam, można dać trochę pietruszki, sól, pieprz. Jest naprawdę z tym sosem pomidorowym jest doskonała. No my w Polsce dawaliśmy paprykę, prawda, nadzianą mięsem i serem, tak jak gołąbki, ale to jest, tego nikt nie zna i to jest naprawdę świetne. Tak samo można bardzo fajnie grillować peppers, te normalne papryki, czerwone czy żółte i, i pod koniec nałożyć kawałek serka na, na, no, znaczy na ten plasterek. Pięć minut i to jest zrobione. Także ja staram się ułatwiać. Wiadomo, że trzeba mieć fasolę w domu, wiadomo, że trzeba mieć makarony w domu, wiadomo, że trzeba mieć ryż w domu.
Z makaronów można zawsze coś wyczarować szybko. Także to jest, no i nie zapominać o tym, żeby jeść codziennie jeden kawałek albo jeden owoc, albo dwa, szczególnie żeby dzieci jadły um, surówki, um, owoce. To jest naprawdę bardzo ważne, bo musimy, że tak powiem, trzymać naszą odporność w tych ciężkich czasach.
Tak jest, dokładnie. Bardzo Ci dziękujemy za te, za te podpowiedzi. Mamy nadzieję, że znajdziesz czas jeszcze dla nas, może połączymy się z jakimiś innymi wskazówkami, jak radzić sobie w kwestii żywieniowej właśnie w czasie tej kwarantanny, bo nie wiadomo, ile jeszcze to potrwa niestety. A więc wszyscy jesteśmy, wszyscy jedziemy na tym samym wózku, że tak się wyrażę. <laughs>
Jest. Daj Boże, żeby to się skończyło jak najszybciej.
Dziękuję bardzo. Ewa Różycki, specjalista kulinarny, była gościem Ameryki po polsku.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.